Wojtek Makowski, zapraszam na rozmowę. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Rafał Sadownik, pracownik Departamentu do Spraw Dostępności w PFRON. W cyklu naszego programu rozmawiamy o dostępności, natomiast dzisiaj pójdziemy w stronę dostępności w architekturze. Rafał, powiedz proszę, czego ta dostępność dokładnie dotyczy?
Dostępność jest cechą również budowli, budynków, czy w ogóle otoczenia, które, które jest ręką człowieka wykonane. To jest też ciekawe, że użyłeś właśnie w tym kontekście tych słów, czyli dostępność w architekturze. To jest bardzo ważne, bo moim zdaniem w ogóle jest to rzecz oczywista. To znaczy architektura powinna zawsze być zorientowana na użytkownika i taka architektura jest dobra, która służy nam w jak największym zakresie, jest dla nas jak najłatwiejsza w, w, w użyciu, w wejściu w kontakt bezpośredni. To jest też ciekawe, bo, bo kilka lat temu zrodziło się takie pojęcie jak projektowanie uniwersalne. I myślę, że warto tutaj zgłębiać, szczególnie dla osób, które zajmują się projektowaniem, czym, na, na czym ono polega. To jest takim zatrzymaniem się i zastanowieniem się nad tym, żeby jakaś rzecz była do użycia dla jak najszerszego grona ludzi, właściwie dla wszystkich w jak największym stopniu.
Czyli można powiedzieć, że projektowanie uniwersalne jest tak naprawdę takim bardziej zaawansowanym stopniem projektowania, dlatego że ono ma przede wszystkim przewidzieć, jakie problemy mogą wyniknąć dla osób korzystających z tych budynków zaprojektowanych i wyeliminowanie ich zawczasu. I też trzeba to wyraźnie powiedzieć, że mm, dotyczy to nie tylko osób z niepełnosprawnościami, ale osób ze szczególnymi potrzebami.
To jest rola projektantów, to jest rola oczywiście też ustawodawców, bo niektóre rzeczy trzeba oczywiście zapisać w formie ustawy, natomiast to jest przede wszystkim rola nas jako użytkowników, którzy mają pewną świadomość i im większa będzie ten, ten poziom świadomości odnośnie tego, w jaki sposób korzystamy z przestrzeni publicznych, z budynków, z obiektów architektonicznych, tym lepiej one będą zaprojektowane i tym więcej będziemy też wymagali od tej przestrzeni.
A wymagać od takich przestrzeni mogą osoby, mm, które mają rozmaite problemy. Yy, czyli ta informacja, to, te zapisy dotyczą może licznej grupy wielu osób z naszych widzów.
One dotyczą nas wszystkich tak naprawdę. Każdy z nas ma jakieś nieco inne uwarunkowania i tutaj nie chodzi tylko o jakieś fizyczne uwarunkowania, ale również na przykład niektórzy z nas mają obawę przed jakimiś rozwiązaniami cyfrowymi. Jeśli my zaprojektujemy aplikację, przykładowo mówiąc, do kupienia biletów w autobusie i ktoś, i, i ta aplikacja nie będzie dobrze pod kątem projektowania uniwersalnego zrobiona, to będzie generowała opór, strach, obawę ze skorzystania z niej, więc wykluczy już pewną część nas z tej przestrzeni.
I z powodu takich odczuć, lęków, niepokojów skorzystania z określonych rozwiązań, my mamy prawo się domagać zmian.
Powinniśmy o tym informować, powinniśmy o tym mówić głośno, że pewne rzeczy mogą być zrobione lepiej, bo niektóre z rozwiązań wynikają z różnych y, uwarunkowań, często na przykład historycznych. To, że montujemy włączniki na wysokości metr czterdzieści, właściwie nie wynika z niczego konkretnego. Równie dobrze możemy je montować na wysokości metr dziesięć, gdzie one będą dla y, ogromnej liczby osób y, również dostępne.
Pojęcie dostępności ustawa powstało w określonym momencie, a co z tymi przestrzeniami, które powstały przed ustawą?
To jest wyzwanie dla nas wszystkich i korzystających z tych budynków, ale również administratorów i zarządców, dlatego żeby cały czas się starać. I pamiętajmy o tym, że dostępność to jest proces. To nie jest tak, że my możemy przyłożyć jedną miarkę do wszystkiego i będzie pasowało. Każdy budynek jest indywidualną kwestią i, i każda przestrzeń jest indywidualna, ale to jakby nie zwalnia nas z tego, żebyśmy myśleli o tym, jak jeszcze polepszyć jej funkcjonowanie czy, czy, czy działanie.
Bardzo Ci dziękuję za rozmowę, Rafał. Dziękuję również Państwu i zapraszam już na kolejny odcinek. Do zobaczenia.
Program powstał we współpracy z Państwowym Funduszem Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych.